A w ogóle wiecie, o jakiej serii rozmawiałem dzisiaj z Flotarem i Admirosem?
Minecrafta.
Tak.
O, serio?
Oho.
Tak.
O kurde, sobie po prostu walnąłem pierwsze lepsze słowo.
No. No, ale trafiłeś, Bartek, widzisz.
Na, mo na
Ale to jak? To,
Może jakiś.
modach oczywiście.
ale to będzie tak samo jak kiedyś grałeś z Sylem i z Shepardem, czy...
No nie, w sensie, nie wiem, no bo to Flotar będzie sobie, wiesz, robił.
Ja se poczekam.
Aha.
Ale no zobaczymy, co, na co on tam wpadnie. Pewnie jakieś mody by wrzucił. I sprawdzimy wszystko, nie?
Coś tam P Z R T chyba mówi, że chce na tym, na R K zrobić serwer.
No to, to bardzo dobrze, niech robi.
Ue!
Bo u Kartona byliśmy akuratnie na live'ie i faktycznie było o tym R L Crafcie mówione.
Nie!
Ja bym zagrał.
Ale aircraft to jest takie, że masz tam mody, czy nie?
R L Craft to jest ten hardkorowy mod.
Tak.
To znaczy?
Bardzo trudny mod.
Hardkorowy, że będziesz ginął ze sto razy pewnie, nie?
Po prostu wszyscy tam, po prostu wszyscy tam chcą tam cię zabić i tyle.
Szczególnie jak nie grałeś. Wszystko chce cię zniszczyć. Ty wy-, wydobywasz węgiel i pojawia ci się z węgla w randomowym momencie potwór, który cię zabija na przykład, nie?
Tak.
Z węgla.
I to fajne.
Albo
Rozwalasz kawałek trawy, wypada z tego potwór. Idziesz obok magmy, lawy, wypada z tego potwór.
I to fajne jest.
unicestwiasz potworka, unicestwiasz, unicestwiasz potworka, nagle pojawia się inny potworek, lepszy.
Wiesz, są smoki, sea serpenty. O, aha. O tak, do, dokładnie, to jest to. Rozwalasz potwora, myślisz sobie, ale fajnie, pokonałem potwora i nagle taki ulepszony się z niego respi i on cię jedną strzałuje.
Nie taki jakby żniwiarz, coś takiego, taki żniwiarz.
Jest taki w ogniu, Blight to się nazywa, on jest Blight.
Albo żniwiarz chyba bardziej.
No, no jest Blight.
Dobra.
Wersja Blight y, potwora.
Możliwe, no.
Czy ja drugi raz nie dolecę? Ty no dwa razy już nie doleciałem.
Doleciałem na styk.
Dwa razy z pierwszego miejsca nie doleciałem.
Ale w sumie Hogaty, ty, ja ci kiedyś obiecałem, że będziemy na takim serwerze grać, to ci smoka do domu przyniosę, także jest na to szansa.
<laughs>
<laughs>
Dobra, a ja sobie zrobię dom w tym, u Gorgon w labiryncie. Zobaczymy, jak tam przyjdziesz ze smokiem.
Spoko, jak coś wykombinuję.
I...
Przyjdziesz do mnie, jak nie ubierzesz opaski jak Lisin na łeb.
Boże! Nie! <laughs>
Ola, jakbyś została, to możliwe, żebym cię uratował.
Ej, Hogaty? Hogaty, a wyrównanie jest wyłączone?
Mm.
Nie wiem, bo to
Na
No właśnie, może
jest
face to face?
dlatego zawiesza.
test. Nie, na pewno, na pewno jest wyrównywanie i jest włączone. A jak jest włączone, oznacza to, że wy macie łatwiej, a pierwsze miejsce ma trudniej, dlatego pierwsze miejsce może nie dolatywać na takich mapach.
A tego sem doleciałem teraz, ma sens trochę.
Ja też doleciałam.
Ja z pierwszego miejsca nie mogłem dolecieć dwukrotnie, niestety.
Ja spadłem na prostej drodze. Spadłem se. Cześć Ola.
Cześć.
Ale podszedłem na drugie miejsce już bez problemu.
Tam masz drzwi.
No i się też bardziej, jeszcze bardziej się rozpędziłem.
Jestem głupi.
Oj. No.
Aczkolwiek i tak za pierwszym razem powinno to zadziałać.
<laughs> A to nic nowego, Bartek.
Bez problemu.
Ale Ola, nie mówimy o tobie.
A ja nie mówię o tobie.
A ja mówię o tobie.
Jak nie? No właśnie o nim rozmawiamy.
O Oli?
Nie, o tobie, Bartek.
Ale tego do Oli? Nie, nie miło.
Ale to o tobie było.
A ja mówię o Oli.
<laughs> A my mówiliśmy o tobie.
<laughs> A ja mam to gdzieś, pozdro.
<laughs> A, no i koniec dyskusji.
A, no dobra.
A ja mam to gdzieś. Chłop się w Syla dwa zero bawi. A ja mam to gdzieś.
Ej, ale proszę tak nie, ale proszę tak nie wyzywać, no.
Oj, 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 oj.
No nie, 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 punktu nie mam.
A no, tak samo.
Nie trafiłem.
Oj, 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 oj.
A, tu trzeba... Oj, oj, oj.
Tak, dokładnie. Oj, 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 to samo zrobiłem niestety.
Co tu się dzieje?
Oj, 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 oj.
W sumie to nic.
Tak, to, tak naprawdę nic się nie stało, po prostu zdupcyliśmy głupio, ale...
Oj, spadłem sobie. <laughs> Ale grunt rzecz dogoniłem troszeczkę.
Nie, niepotrzebnie, niepotrzebnie.
No spoko.
No. Zobaczymy, Bartek, czy chociaż raz się tu wywalisz na tym.
Ja się na prostej wywalam, a to dopiero tam skoczyć.
No i... No i Bartek właśnie mamy.
Boże!
Bawię się normalnie w Ole Gaming.
To Ola, wywaliłaś się już tu?
Tak.
Ja znowu.
No. Ty znowu też, okej, dobra, dobra.
Cześć, Bartek.
Na wjeździe pewnie na to żółte, nie?
Cześć.
Tak, ale wcześniej byłem już na tych, tych, dalej.
No.
A ja solo teraz na tym żółtym.
Na kosmitach.
Serio, Ola?
Dobra, pytanie brzmi, czy...
No!
Okej. Nie, nie mówcie, że ja nie dolecę po prostu. Nie doleciałem. No to jaki problem na kosmitach był?
Eee, poleciałem do lewej.
A, nie zaufałeś. Ja też się zastanawiałem na początku, czy zaufać, ale zaufałem po
No i nie,
Znaczy nie,
prostu grze.
no i na tym żółtym...
na, na, na tym pierwszym byłem, tylko że mnie podbiło jakoś i na tym drugim jakby nie trafiłem w platformę,
Nie, nie.
No i na tym żółtym nie spadłem ani razu, no i co za
tylko do lewo.
Wow.
problem?
<laughs> No i co za
Halo,
Ja chyba, ja chyba nie wiem, bo co,
problem?
ciężarówko!
ja chyba za czegoś nie wiem jeszcze, co?
Nie wiem.
Jest taka szansa, Bartek, że jeszcze wielu rzeczy nie wiesz.
Chyba tak.
A, jestem młody jeszcze, także dużo nauki przede mną.
A tu jest checkpoint? Co jest?
Młody Bartek?
Ola, nikt ci nie pyta, także utkaj tam.
Talir, chcesz zobaczyć, czy ta mina działa?
Ja zobaczę, ja zobaczę.
Nie.
I co jest? Raz to ma teksturkę, raz to nie ma te teksturki.
<laughs>
Mina działa. <laughs>
<laughs>
Potwierdzone info. Dziękujemy, Bartek, za test.
Proszę bardzo.
W takim razie.
Jestem testerem.
Dzięki, dzięki.
Gdzie to jest punkt niby?
No, też się zacząłem zastanawiać i wątpić.
Tam, gdzie...
Ale na to wychodzi, że gdzieś tu dalej dopiero. O, no masz.
Tu na górze jest, tu na górze jest. O tutaj teraz.
Tak, dobra. I teraz trzeba... O Jezu. Trzeba dolecieć, czy...
Oj, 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 oj.
Dobrze, super.
No, cześć, Telir.
O!
Cześć.
Dobra.
Super, Telir spadł. Czy mnie czeka to samo?
Tak.
O! Jeszcze jak?
Oby tak, oby tak, oby tak, oby tak.
Jak najbardziej.
No spadłem, spadłem, Bartek.
No i bardzo dobrze.
Oczywiście.
Aha, dobra, nie wiedziałam, że to jest tak słabo, dobra.
A może Telir by jeszcze raz spadł, co?
Padłem.
Jeszcze nie.
Padłem.
Wiatraczek. Dobra.
O, ja też spadnę!
Tam na górze, no w, nie, w tym samym miejscu.
Kurczę. Da. No ale za trzecim się powinno udać, nie? Jak to mówią.
A, bo to jest takie...
Do trzech razy sztuka, bo tu nic trudnego nie było, tylko niepotrzebne klikanie A D, A D.
To jest na, pe... to jest na pewno ten?
To.
Skill test? Bo to troszeczkę tak jakby parkour wypomniał.
Bartek, mówiłem, że nie wziąłem dla ciebie trudnego.
Nie powiedziałeś, że dla mnie, tylko że dla nas.
Ja lubię.
No i powiedziałem, że nie wziąłem trudnego.
Chciał być jakiś trudny.
No tak, ale, ale aż taki łatwy.
O kurczę, myślałem, że tutaj da radę z rozpędu wjechać.
Ja, głupi wiatraczek!
Ale aż taki prosty.
Nie, ale checkpoint.
Koniec już.
Ja bym chciał jakieś wyzwanie, a nie...
Koniec.
O, spadłem.
Ale checkpoint daleko.
Jednak niedługi resp.
Proszę poczekać jeszcze jak coś tam.
Niemiło. No czekaj, czekaj, Bartek.
Jestem trzeci.
Jesteś drugi.
Trzeci?
Zaraz jestem.
Chyba że już się zrespiłeś od nowa.
Zrespiłem się. No to tu za tobą praktycznie.
A, no to dobra. No jednak jesteś trzeci na ten moment.
Tak.
To prawda.
Jakim cudem ja spadłem na prostych drogach? Jak? Oh, spadłem.
To już pytanie nie do mnie.
Czego do siebie?
Tak, musisz sam swojej własnej osoby spytać, dlaczego ja spadam na prostych drogach. No i wtedy się dowiesz, Bartek. Na pewno.
Nie dowiem się.
Albo nie! Albo nie.
Właśnie się nie dowiedziałem.
Albo się nie dowiesz. No to już problem u ciebie wewnątrz, nie?
Ja nie mam wnętrz... Co?
A tu...
Okej.
Yy, Bartek, bo ja bym nie chciał do mety wlecieć, nie?
Okej.
A tu jest meta już.
Tak, o ja już przed metą, dziękuję.
No tu chyba nic trudnego już nie ma, nie? O, o kurde.
No nie.
O, wąski przejazd.
Wąski to będziesz miał, o.
Od... Co?
O?
Co?
Poczekajcie chwilę.
No poczekamy, poczekamy.
Bartek, no to <laughs> Bartek nie musi czekać, po prostu jedzie.
Nie, jeszcze tak.
Ola, uważaj, tam będzie zaraz wąski przejazd, więc na niego sobie dobrze wiedź, już będziesz miała prosto do checkpointa ostatniego.
Tak, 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 tak będzie najlepiej.
Chyba, że... Dobra.
Ty, Bartek, nie trafiłeś.
Trafiłem, ale no, jestem na brzuszku.
Dobra.
Okej, Bartek, okej. O nie.
Oj, tak.
Dobra.
Bartek, ty sprawdzisz, czy miny działają?
I teraz... A teraz ja sprawdzę, ja sprawdziłem wcześniej.
Jak sprawdzi, to razem wybuchniecie.
<laughs> W sumie.
To brzmi jak dobry plan.
Dobra, będziecie tu na ostatniej prostej, to ja wjeżdżam do mety.
Poczekaj, bo to może zaraz, zaraz to może skończyć źle. Dobra.
No dobra, to wie...
O, wydupiłem się! Prawie! Nie, dobra, żyję! Nie wiem! <laughs> Wywaliłem się!
Ja.
<laughs>
Także dobrze mówiłam.
Stój! Stój!
Dobra, dobra.
Stój!
Stoję!
No to jest jakieś takie wąskie.
Ach, dobra. Stoję.
Bartek, na wprost jedź, po prostu.
W tylko klikam.
To nie klikaj, tylko trzymaj.
Ja cię! Oby!
Elektryczny od razu.
E, palę to borda random.
Co to jest? Ja to pierwszy raz widzę.
Co to za boksmita?
<laughs> Jakie gówno dostał.
No jedziemy, jedziemy!
O kurde, co to taki ma ten?
Hm, w którym, Bartek, jesteś?
Pierwszym, niestety pomarańczowym.
Nie, nie, to ja, to ja!
Nie, to Ola.
A czemu się pytasz? Czemu w ogóle zadajesz takie pytania dziwne?
No ciekawe, nie? Dlaczego?
No właśnie zastanawiam się.
Chłopaki, bo to wolne jest.
No nie, zrobię ci tak.
No Telir, przykro nam.
Karma!
Mi nie, mi nie jest akurat przykro.
Za poprzedni wyścig.
Zaraz się zmienią pewnie te pojazdy.
No jadę za Hogatym na razie.
O.
<laughs>
O! Jezu.
Jak ona nie dostała!
To nie hamuje.
Co ty, Bartek, robisz takie lewo-prawo dziwne?
Dobra.
Bo próbuję uniknąć, nie wiem czego.
O, dobra.
Ale próbuję coś...
O Jezu, jakieś gówno dostałem!
Ola ma motocykl, ty!
O, teraz tak!
Czemu skut... Nie wiem.
No też, a, Bartek ma, nie, kto ma kłada?
O.
Hogaty ma kłada.
Jedź, Bartek, ja mam kłada. Dawaj ten motocykl, dawaj Telir do przodu, leć!
Brum, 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 brum.
Leć po nią!
Ola!
Leć po nich!
Lecę, ale Bartka też chcę.
Zostawcie mnie!
O kurde.
Wszystkich!
Ola!
Leć po Ole, hopie. Leć po nią.
Ej, tu nie da się na tym, na tylnym kole przejechać. A szkoda.
Kurde, za daleko jest.
Dawaj!
No nie!
Dobra, czym teraz?
Dobra. Uhu.
O!
Aha.
Co tu się
Aha.
Co tu się wydarzy? Co tu się dzieje?
Aha.
Co jest?
Co jest?
Nie wiem. Jakieś strącenka pyl było chyba robione.
Ale Ola jakby dostała ode mnie, chociaż ja w nią nie wjechałem.
A to ja dostałam od Telira.
A.
Ciekawe.
Ale jechałaś przede mną.
Ten ty głupi jesteś, wal pierwszego, kretynie jeden.
No.
No to za ostatnią mapę.
O.
No nie mogę, on jest naprawdę jakiś...
O.
<laughs>
Dawaj.
No i dupa.
Dojazd, dojazd.
Cypher może być.
Dobra, to nie jest zły samochód, to nie jest zły samochód. W końcu
Przecież...
O Jezu, Bartek!
los się do mnie uśmiechnął. Nie gra ze mną w pokera.
Ola, dawaj go!
Jadę!
Masz busta, leć.
Jedziesz go! Ola!
Jadę! Jadę!
Napintalaj dziada!
Masz busta.
Jadę! Co jest za Matelucho?
Aha, on se lata, ty!
Aha.
<laughs> Nie no, to mi się nie opłaca, no.
Jakie oszustwo!
I to, tak się nie opłaca latać, jak coś.
A żeby dostał rower, żeby może ci było łatwo strącić.
Uuu, dobry! Dinka Jester, jazdo!
No to jest, jest niesprawiedliwe. O!
To prawda.
Dostałem Dinka Jester! Cześć, Hogaty.
O! Siema, siema.
<laughs> Ale
Dwa razy, dwa razy dinki dostaliśmy.
Zapraszam do mnie.
A Bartek jest już z tyłu.
Nie, ja dostałem raz Dinkę.
Ja też. Teraz.
W tym samym momencie o to mi chodziło, no.
No to wiem.
Jezus, ale ty jesteś naprawdę... Trzeba wszystko ci tłumaczyć.
O nie!
Actually.
Trzeba ci wszystko tłumaczyć, no.
Actually.
O, mam Zuluso, dobra, może być.
Trzeba mówić poprawnie.
Mówię poprawnie. Po polś...
Dawaj busta, Ola.
<laughs>
Po polś...
Dobra, jadę.
Polszczemu.
Tak ja tego busta nawet nie będę miał. <laughs>
<laughs>
Dobra, Karinem jest całkiem
Polskowości mówię.
No nie mam busta
okej.
Po polskowości mówię.
nawet.
Może powinienem kupić w prawdziwości samochód jak Kuruma opancerzona.
To nie skręca, punktu nie mam.
<laughs>
Jezus Maria.
Cześć Bartek.
Najgorzej, jak jedziesz na ostatnim miejscu, to dostajesz wszystkie najgorsze pojazdy chyba faktycznie.
No i prawidłowo, no.
Jester Classic, dobra.
Też ten nie jest dobry.
No busta nie mam dalej.
Dawaj jak Telirowi.
A powinno być tak, że właśnie kto jest dalej, to dostaje lepszy samochód jak dla mnie.
Nie, bez przesady. To jest random w końcu, także...
Też byłoby fajnie.
O, Zentorno.
Powinien random właśnie tak wyglądać. Nie ma kto jest na jakiej pozycji jest, tylko po prostu. Albo macie szczęście, albo pecha.
Aha, no dobra, no okej.
To jest czysty random.
No.
Okay. Czyste szczęście lub pech, okej.
Brum, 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 brum.
Minivana mam.
Mhm, ja też mam gówno. To ta. <laughs> Jezus
<laughs> Cześć.
No i teraz Ajka, może być.
Maria, co jest?
A, dostałem Bookstara, ale fajnie, kogo ten...
Solidat.
To ma tej robaczki w domu.
No, zostaw mnie, ty gnoju.
Tu, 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 tu.
O!
Ej, dokąd... Co jest?
Pist.
Telir przyjechał. No bijemy się tu.
Aha, miło, że poczekaliście.
No, Bartek, dawaj, dawaj.
No!
Ja mam Bookstara, przypomnę tylko.
No.
Co to ma znaczyć dla mnie?
Jest wolną ciężarówką, yy, furgonetką.
No Bartek, a widzisz, czym ja jadę? Nawet czymś wolniejszym od twojego.
A czym ja?
A co mnie to interesuje? Ja mówię o sobie, nie o was.
Dokładnie.
O!
<laughs>
Aha. Bartek, ja mam najgorszy pojazd.
Mi takie auta pasują teraz.
No i prawidłowo,
Dobra,
Jak widzisz.
no w końcu, w końcu
Krieger może być.
Ty Kriegera masz?
się...
Tak.
O!
Łe!
A ty co?
Draftera.
Dobra, Sultan jakiś chyba, albo co to jest w sumie?
A nie, jakiś samochód do...
Sultan Classic? Masz gauntlecika, Bartek.
Chodź tu, Telir!
Sand Kinga X L mam.
No może. Oj, oj, oj!
Kurczę.
Uwaga!
Niebezpiecznie!
Bartek, mój dupsko.
Zatrzymałem się.
Dobra, jadę, jadę, jadę.
Sunąłem dupsko. Latelira trzeba dogonić, ty.
Dobra, Paragon Endo.
Niech teraz pierwszy dostanie jakiś do dupy pojazd.
Tak!
Mam Sand, mam Sand Kinga X L.
Ja mam opancerzoną limuzynę chyba.
No to nie jest taki zły. Dobra, ja mam gargoyla. Na jednym kole, let's go.
No to go, jedziesz go, jedziesz go.
A jedziesz go, gargoyle to nie jest sportowy pojazd, aczkolwiek i tak nie jest zły, jest fajny.
Jedziesz go tam, nie gadaj głupot.
Ja lubię gargoyla.
Może być.
Dobra, co będzie teraz?
Takiego może za dziesięć lat się dorobię. Będę miał garaż czy dom własny, to
Ta,
O nie!
może to sobie kupię.
pomasz sobie, pomasz. Marzenia zawsze są no, fajne.
Mam Panto!
Ej, co jest? Pod mapę mnie wrzuciło!
Aha!
Jak ci ponownie porzuciło?
Widziałaś to, Ola? Pod mapę.
No, właśnie tak widziałem, jak zniknąłeś.
O, wrzu- no wrzuciło mnie pod mapę. Ale scam.
A ja nie wiem, co ja mam, ja mam, ale ja mam coś ślizgającego się.
Ale scam.
Ja mam Panto.
Mm, co ty masz?
Nie, niego się nie dogoni już, no.
Ka- Karina, no.
Oj, sorry.
To ty!
Jeżeli on dostanie teraz jakichś dwóch...
Sorry, ale mój pojazd strasznie się
Szaleju się najadłaś chyba.
Dwóch gówno samochodów, to się go nie dogoni.
Mam tego! Mam ciężarówkę jakąś.
O, jest szansa teraz. Przynajmniej.
No ale jeżeli ta ciężarówka jest szybka, to...
Jakąś wojskową, jakąś starą dziwną. Oj, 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 oj.
On się wywali właśnie.
Jadę dalej.
Byle nie była dobra.
Ja mam futo, ale
Jezu, jak to się...
No nie, ja dalej
super!
Kto to jedzie?
Ja się ma, ja mam...
taki sobie.
No, futo. <laughs> Ja już powiedział co innego.
A to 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 jest dobry pojazd.
Chciałem coś innego powiedzieć.
Boże!
A ja miałem panto wcześniej.
Dostałam ostatni pojazd Boxvilla, no!
<laughs>
No to ty próbujesz.
Pist.
No i po co ci to?
No walczy o pozycję z tobą.
Ale tego to tu nie widziałem.
No i właśnie masz.
O, meta, meta!
No nie!
Dobrze, Bartek, uciekaj od niego.
Uciekam od lamuska.
Masz, Bartek.
Dziękuję.
Proszę.
Zasłużenie.